Zadanie 15.1 tegorocznej matury próbnej z Operonem. Treść zadania. Odnosząc się do mapy o karze śmierci, wyjaśnij, czy istnieje ścisły związek między reżimem politycznym w państwie a stosowaniem kary śmierci. Na początek szybka analiza mapy. Na podanej mapie wskazane mamy kraje, które można zaliczyć do krajów demokratycznych oraz krajów niedemokratycznych. To znaczy krajów, w których reżimem politycznym będzie demokracja, autorytaryzm lub totalitaryzm. A zatem odnosząc się do mapy, w tym przypadku nie istnieje ścisły związek między reżimem politycznym a stosowaniem kary śmierci. Choć można wywnioskować, że kara śmierci dominuje w państwach tak zwanych niedemokratycznych. Przykładem mogą być m.in. Białoruś, Chiny czy Korea Północna.